Kochani, Bóg jest dobry. Amen? Aha, ja mogę coś powiedzieć, że odkryłem niedawno, że Bóg nie jest dobry, Bóg jest bardzo dobry. A to, co dzisiaj tu słyszeliśmy, to było świadectwo żywego Jezusa. Nie historycznego jakiegoś tam Jezusa, ale Pana Panów i Króla Królów, który uzdrawia chorych, który zbawia potępionych. My takiego Jezusa wierzymy, Pana. Nie głosimy tutaj Ewangelii sukcesu i dobrobytu, żeby było jasne. I ja wierzę, i może co ktokolwiek mówić, że Bóg może bez lekarzy, bez udziału medycyny uzdrowić. Nadal wierzę, wierzyć będę, póki żyć będę. Mimo że byłem ponad rok temu w szpitalu, może słyszeliście, z, z biodrem miałem złamanie i tak dalej. Mam iść na kontrolę w przyszłym miesiącu i zadecyduję, czy tam wyjąć, czy nie wyjąć. Widzicie, chodzę bez kul, miałem pół roku chodzić, a po trzech miesiącach już bez kul chodziłem, a lekarz po sześciu tygodniach mówi, a gdzie to złamanie było? Notabene jeden z operujących mówi. No ja się go pytam, gdzie było. On mówi, no gdzieś tu, ale nie ma śladu. Mówi, nie ma śladu. Już po sześciu tygodniach mi mówi, już trzeba kulę odkładać. A miałem chodzić pół roku. To też jest Boże działanie, tak? I chwała Bogu za wszystko, co się dzieje. I wierzę, że Pan jest naszą nadzieją i ufnością. Amen. Że Jezus uzdrawia z każdego nowotworu, z ejców, nie ejców, różnych niewyleczalnych chorobów. A największe to jest choroba wiecz grzechu, który uzdrawia każdego z nas. Amen.